Witam, drodzy widzowie. Jesteśmy na grzybobraniu w tym roku któryś raz. Na razie tutaj tyle grzybków. Pokaż swoje. Na razie tyle, ładne. Wyjmij jakiegoś, może pokażemy tutaj, że to nie są jakieś sztuczne.
Hmm.
Proszę, piękny grzybek. A więc tak. Szukamy tutaj cały czas. Co chwilę jakiekolwiek nam się trafiają. No więc zobaczymy. Na razie zrobię, zrobię przerwę, jak jakiegoś znajdę, to wam tu pokażę. No wracamy po przerwie. Tu mamy grzybki. Tu pierwszy piękny. O, tu trzeci. Tu kolejny.
Oj. A, dobra, myślałem.
Oj, się złamała. I tutaj taki piękny grzybek.
Myślałem, że jakiś niefajny, a fajny. Masz trzy?
No.
O, fajnie.
Ładny. Trochę brzydki, ale się go w domu obrobi ładnie. Tu jeszcze zobaczymy. Będę robił takie krótkie przerwy, bo nie chce mi się nagrywać jak chodzę, bo to wiadomo trochę zajmuje czasu niż się jakiegokolwiek grzybka znajdzie. Fakt, mamy dużo, ale niekiedy jest lepiej, niekiedy gorzej. Jesteśmy już od ponad godziny w lesie. Jak sądzicie, moim zdaniem dużo zebraliśmy już. Zawsze coś. Wiadomo, no to przerwę zrobię. Jak będzie kolejny, to was poinformuję.
Dwa są.
Mamy kolejne.
Tu jest.
Tutaj taki,
Tu i tu. Myślisz, że gdzieś jeszcze są?
taki brzydki. Nie wiem, czy go brać.
O, taki ładny. Weź.
W sumie wezmę, zobaczymy w domu, ewentualnie się obrobi. O, tu jest drugi.
Kurczę, ciężko go... O, ładny.
Pokaż. Piękny. Dobra, to tutaj jeszcze zobaczymy. I zaraz zrobimy ponow- ponownie, odtworzymy. Bo na razie przerwa na chwilę znów.
Bo my zajączków nie zbieramy.
Tutaj mamy kolejnego daj, zajączka, jak widać. I mam do was pytanie, co to jest za grzyb?
Albo co innego.
Bo w internecie to jest ogólnie trójak, ale w internecie pisze, że to są jakie, jakieś jadalne. Wyrwiesz go?
Czekaj.
Zobaczymy.
Tak butem, bo nie chcę go dotykać.
No.
To jak główka.
O, tak jakby... Jak ostrość złapię, bo niezbyt dobrze mi ostrość.
O, wi widać, że są kreski. Wi ale widać, że są kreski, widać.
O, widać, no. To robimy przerwę i jak będzie kolejny grzybek, to pokażę wam. O, proszę bardzo, piękny zajączek. E, właśnie o te grzyby mi chodziło. E, nie wiem, czy tam tego dobrze pokazałem. Takie. I nie wiem, czy to są e, jadalne, czy jakoś. Takie. Nie wiem. Powiedzcie mi, czy to są jadalne, bo dużo już takich spotkałem, a wolę nie brać i się nie otruć. To zaraz będzie przerwa i widzimy się przy kolejnym grzybie. No, tu kolejny grzybek. Ostrość niech złapie. O, piękny. Proszę bardzo, jaki długi. Kurczę, ostrość mi nie łapie, nie wiem, co się dzieje.
Kliknij.
O, właśnie, o teraz dzięki. Pięknie. No. Popatrzymy tu jeszcze. I jak będzie jakiś grzybek, to wam pokażę go. A teraz przerwa. No, tu kolejny. W sumie po paru sekundach. Piękny. No.
Tutaj kolejny grzybek po przerwie pięciominutowej.
Pięknie.
No to robimy przerwę i kolejne. Kolejny po dwóch sekundach. Taki piękny. Kolega przytrzyma siatkę.
Gdzie? Gdzie, gdzie? O, tu masz. Może to podnieśmy, ja myślę, wiesz?
O, piękny. Nie, wiesz, na razie zobaczymy. O, piękny.
Ja, ja, tutaj, ja tutaj położę i podnieśmy to.
Podniesiemy to. Ja będę nagrywać i zobaczymy, czy pod takim czymś, bo mieliśmy yy, tą.
O kurczę. Patrz, ale ludzie szanują las Tatra.
No właśnie. Tak ludzie szanują raz, proszę bardzo.
Patrz, jest piękny. Piękny.
O, proszę bardzo.
O, ładny.
No, piękny. Grzybek, ja poszukam tu jeszcze. Podniosę.
Mam nadzieję, że, że na żadnego nie, dopnę, nie nadepnąłem.
No.
Bo nie chciałbym ją dotknąć. Ale ten, powiem ci.
O, jest.
Masz?
Proszę bardzo.
Widzisz?
Drodzy widzowie.
Ja myślę, ja myślę, że to podnieść.
Nie, wiesz, zobaczymy. Pochodzimy i zobaczymy. O, chodź, odniesiemy pierw grzybki, proszę bardzo, piękne. No więc grzybobranie udo- yy, udało się nam dzisiaj, bo, o, pokażę jeszcze u kolegi, jaki piękny, duży. My ogólnie, ja mieszkam na Pomorzu, w Borach Tucholskich i jak na Bory Tucholskie to jest dużo grzybów. Nie mówię, że...
Chodź, podniesiemy to i zobaczysz pod tym,
E, chwila. E, nie mówię, że w Borach Tucholskich nie ma grzybów, ale wiadomo. Czasami był ta, jeden raz był taki rok w zeszłym roku, w sumie powiem.
że nic nie było.
No. Nie ma nic.
Uwaga!
Kurczę, oj, o kurczę. Nie ma. No to widzimy się za chwilę.